Ćwiczenie umysłu pomaga zapobiegać spadkowi zdolności poznawczych. Około 25% osób po 70 roku życia cierpi na łagodną demencję starczą. Nie ma skutecznych środków w postaci zabiegów stosowania witamin czy innych substancji, by temu przeciwdziałać, lecz potwierdzona została prewencyjna rola wysiłku umysłowego. Mózg może pozostać sprawny do późnej starości. Wystarczy, że będzie dostawać nowe wyzwania.
Parę tygodni później ktoś wysłał anonimowy list.
Poleca się czytanie na głos, wtedy bardziej się koncentrujemy i angażujemy w wykonywaną czynność. Czytanie, pisanie, rozwiązywanie krzyżówek i sudoku sprawia, że umysł nie będzie się nudzić. Warto także angażować się w nowe formy aktywności i stale podtrzymywać nabyte umiejętności, na przykład językowe. Umysł działa wtedy jak mięśnie, odpowiada wzmocnieniem na aplikowany mu trening. Mózg do pewnego stopnia podlega zasadzie używaj albo strać. Dostarczając mu nowych zadań i wyzwań, można skutecznie zmniejszyć ryzyko rozwoju demencji. Ćwiczmy umysł. Będziemy sprawniejsi.